Jejku, świetnie grasz. Szkoda, że mam tylko dwie ręce.
<laughs> Jeszcze owoc głogu.
Ale to nie jest głóg!
No, chyba wiem, jak wygląda owoc głogu.
O, przepraszam, nie upuściłem tego specjalnie. Ojejku, swędzi, swędzi.
Ale...
Jasne, już rozumiem. Tak właśnie myślałam, to dzika róża.
Dzika róża?
W środku ma swędzący pyłek.
O, rzeczywiście, jest bardzo podobna do głogu. Ja je pomyliłem.
Jejku, swędzi.
O, rety. O, mam tutaj mleczko mszyc, chłopczyku. Doskonale złagodzi swędzenie.
Znacznie lepiej.
A wiesz, Filipie, muszę ci się przyznać, że trochę kiepsko u mnie ze wzrokiem ostatnimi czasy. Ale radzę sobie, używając nosa i uszu.
Twoje okulary leżą na półce.
O, dziękuję, Maju. Och, biedna Tekla, co też ja narobiłem?
Zaniesiemy jej mleczko z mszyc i pomożemy ci zrobić jeszcze trochę maści. Nie zostawimy jej tak.
Ha! Znowu ten truciciel!
O, droga sąsiadko, jak to powiedzieć? Niestety, trochę swędzącego proszku dostało się do maści, którą ci dałem. Przypadkowo, strasznie mi przykro. Zrobiłem nową maść i przyniosłem doskonałe mleczko, by złagodzić swędzenie.
Widzisz? Ha, wcale nie swędzi.
Ale nogi mnie bolą, nie zejdę z sieci. Mogłabyś mi podać ten kielich, droga pszczółko? <laughs>
O nie, Maju, nie leć tam!
Nie bój się mnie, jestem tylko starą, chorą pajęczycą, dziecko. O, wszyściutko mnie boli.
Maju!
<laughs> Podleć jeszcze troszeczkę bliżej, troszeczkę bliżej.
Nie, nie, Maju!
O, szybko, jak swędzi. O, o. A? O, o. O, jak cię złapię, złośliwa pszczoło!